Witam. Tym razem film dla naprawdę początkujących. Yy, powiedziałbym nie tylko zielonych, tylko dosłownie kiełkującego szczypiorku. Jeszcze tylko próbuję przesunąć tu rysunek, żeby był widoczny, bo kamerka, obraz kamerki zasłania. No jak widzicie, diodka sobie wesoło miga. Nie ma tu żadnego półprzewodnika, jest tylko przekaźnik i elementy R C. I zdradzę wam tajemnicę, że można to zrobić bez elementów R C. I to pewnie będzie duże zdziwienie, no ale po kolei. No, staram się tego nie dotykać, żeby to się nie rozpadło. Jak widzicie, miga, a jak to działa? No bardzo prosto. Coś takiego zbudowałem, jak miałem osiem dziesięć lat. Wtedy oczywiście o literaturze, książkach to raczej trzeba było tylko pomarzyć. A wiedząc, jak działa przekaźnik, kondensator, sam sobie wydumałem taki mniej więcej układ. W praktyce on oczywiście nie miał tu diody, tylko po prostu no, klapał mi i już mnie to cieszyło. Co ciekawe, nie było też rezystora tu ładującego kondensator, więc generalnie to działało tak, że on y, łapał, chwilę trzymał, odpuszczał i zaraz prawie natychmiastowo znowu przyciągał kotwicę. No ale dla takiego dziecka, no to już była jakaś tam radość, że coś tam zbudowałem bez pomocy jakichś tam książek czy coś takiego. Nie sugerujcie się tu symbolem tego przekaźnika. Jest tu jakiś tam wyciągnięty z czegoś tam, no pięciowoltowy. No, co można powiedzieć? Układ działa. I oczywiście poza tym, że jest prosty, ma same wady. A jak to działa? Może, może najpierw to powiem. Otóż, no tu powinien być symbol elektrolitycznego kondensatora, ale nie chciało mi się szukać. A, i tu jest tysiąc mikro, a nie sto. On w praktyce jest na dwadzieścia pięć woltów.
Ale zasilanie jest pięć woltów i na dziesięć spokojnie wystarczy, czy nawet te sześć przecinek trzy wolta. Jak to działa? W stanie spoczynku po włączeniu prąd płynie przez styki, rezystor i powoli ładuje kondensator. Gdy już napięcie na cewce, bo jak widzicie drugi biegun jest podłączony do masy, lepiej by było narysować o tak tu w ten sposób, ale już to powiedzmy to są problemy akademickie, gdzie można się do ucznia przypie, że źle narysował. Oczywiście w, no w tym prostym układzie rzeczywiście powinno to być narysowane tu, że masa jest w dół, ale każdy praktyk, a ci wykładowcy z reguły nie są praktykami, mają tytuły, ale tak naprawdę niewiele zrobili, niewiele robią, to się przypieprzają do szczegółów. Jak się rysuje schemat, to czasami naprawdę brakuje miejsca i prościej jest narysować masę tak jak zasilanie w górę, a zasilanie w dół tak jak masę, albo w bok. Ja częściej staram się w bok, jeśli już, no ale to różnie bywa. No już taka mała dygresja na temat tej wiedzy tych wykładowców, którzy na papierze to wszystko potrafią, a jak przyjdzie co do czego, to nikt nie chce ich zatrudnić, bo oni nic sensownego nie zbudowali i nie potrafią w sensownym czasie sensownego układu zaprojektować, przetestować, bo dzielą włos na czworo, o, pracują nad schematem, kurczę, trzy miesiące zamiast trzy tygodnie. No i to jest właśnie efekt tego, że no nikt nie chce z nimi współpracować. Jedyne miejsce jest ich na uczelni, bo tylko tam mogą się wykazać. Tu mi się teraz taki temat przypomniał, że wprowadzono teraz w szkołach, o ile pamiętam podstawowych, bo ja generalnie tej propagandy T V PiS nie oglądam, ale chyba tam to widziałem, coś tam biznes, coś takiego. Jak znam życie, wykładowcami, nauczycielami będą ludzie, którzy w biznesie nie osiągnęli kompletnie nic. Bo jeśli by osiągnęli, to na pewno za tą najniższą krajową nie chcieliby w szkole pracować. Więc jak taki ułomny człowiek, który nie może znaleźć pracy, nie potrafi sam zrobić biznesu, ma mnie uczyć o biznesie? No logicznie pomyślcie, czy to ma sens. A dobrze, układ tu ładuje się, przekaźnik w pewnym momencie przyciąga. No jak mówię, nie lubię tego obrazowania styków, czyli one zmienią położenie tu. Skończy się ładowanie, będzie rozładowanie przez rezystancję cewki przekaźnika.
No w końcu przekaźnik puści, czyli styki znowu zmienią położenie i proces się w kółko powtarza. No tu na cele doświadczalne byłem zmuszony dolutować tą diodę ze względu na to, że myślałem, że tylko te klikanie przekaźnika będzie słychać, ale on jest taki mały, że to słabo słychać, a dioda no to widać wyraźnie, że miga, więc no nie ma tu wątpliwości. Oczywiście jest to ułomny układ, bo jak zmienię teraz napięcie zasilania, on teraz je zwiększam, to tak nie bardzo to widać, no byłoby widać na mierniku, liczniku częstotliwości czy oscyloskopie, zmienia się wtedy częstotliwość błysków. No powiedzmy to raczej zobrazowanie tego słabo wyszło, ale jak można zmienić? No zmieniając pojemność, dołączyłem drugi kondensator, jak widać yy, wolniej dioda miga, ale jeszcze tu są ważne czasy przerwy do czasu świecenia. Rezystorem tu mogę też zmienić, o ile nic nie urwę, powinno przyspieszyć. No właśnie, no, płytki uniwersalne, stykowe i takie o metody, no, są powiedzmy nie najlepsze. No, nie wiem, czy na filmie było widać zmianę częstotliwości, czy nie. W każdym razie na pewno te zmiany są, może na filmie nie są zauważalne. No ogólnie wady, no same wady. Po pierwsze styki, mechanika, czyli to się zużywa, więc to nie podziała nam przez na przykład trzy lata, pięć lat. Po drugie, no ten okres, yy, częstotliwość migania, no jest tu problem. Jakbyśmy chcieli mniejszą częstotliwość, na przykład jeden herc, to są bardzo duże tu pojemności. Tu by trzeba już dalej wnikać w temat yy, W, w taki temat jak formowanie kondensatorów, jak on zmienia parametry, po, jak jest nieużywany. Na pewno ten układ nie jest zalecany do praktycznych jakichś tam zastosowań, tylko jako demonstracja, pokazanie, że, że działa, że, że jest taka możliwość. Ale ważna rzecz, no są tu R C. A czy można to zrobić bez tych elementów? Można jak najbardziej. Wywalamy ten rezystor i ten kondensator. O, jeszcze przy okazji jedna z wad tego układu, że częstotliwość maksymalna to będzie jakieś dziesięć dwadzieścia herców. Więcej nie wyciągniemy z takiego mechanicznego przekaźnika. No i taki układ też zadziała, ale no właśnie, albo z maksymalną częstotliwością rzędu tych dziesięciu do dwudziestu herców, a gdybyśmy chcieli mniej, da się czy nie? No i tu pewnie tylko no, ludzie raczej już z dużą wiedzą, sięgającą lat tam raczej sześćdziesiątych, powiedzą można, ale nie na zwykłym przekaźniku. Otóż, i tu bym do tematu musiał trochę więcej powiedzieć o telekomunikacji, telekomutacji. Tam stosowano głównie te rozwiązania, ale są stosowane także współcześnie w przekaźnikach prądu przemiennego. Taki przekaźnik prądu przemiennego, gdy go sterujemy, to by nam po prostu burczał. No on nie będzie tak szybko raczej tych styków przełączał, będzie jakieś brzęczenie, no ale co gorsza, styki mogą odpuszczać troszeczkę i to będzie iskrzyło, będzie słabe, słaby styk. Będzie to się wypalać. I jak tego uniknąć? Bez elektroniki, bez R C, no bez niczego. Otóż zakłada się y, miedziany, y, miedzianą taką tuleję. Czasem wystarczy taki kawałek takiego półzwoju założonego na rdzeń. Jak sobie obejrzycie przekaźniki prądu przemiennego, jak znajdę takie, to pokażę fotografię, jak to wygląda. I zależnie gdzie się założy ten, tą tuleję, to przekaźnik ma opóźnione zwalnianie lub opóźnione zadziałanie.
W telekomunikacji to były takie przekaźniki, że jeżeli cewka tam miała długość rzędu pięciu centymetrów, to taki rdzeń potrafił zajmować połowę tej, tej cewki. To był taki w sumie pierścień naokoło tego y, przekaźnika. I zależy, czy założono go z przodu, czy z tyłu, to opóźniał załączanie lub odpuszczanie. To już raczej traktujemy jako ciekawostkę, bo na dzień dzisiejszy dużo lepiej i taniej jest to zrealizować w formie elektronicznej niż przez jakieś tam rdzenie, które są, powiedzmy, na dzień dzisiejszy kosztowne w wykonaniu. Materiał też jest drogi, no więc teraz nie tędy droga. Ale kiedyś, no, elektronika była droga, a jakiś tam, jakiś tam, ten, to, nie wiem, jak to nazwać, osłona rdzenia, nie wiem, jak, jak to się aktualnie, jak się to nazywało, no naprawdę kończyłem szkołę w dziewięćdziesiątym trzecim roku, nie, przepraszam, w dziewięćdziesiątym pierwszym, więc już nazw nie pamiętam. Można tego tam szukać sobie w necie, ale teraz trzeba traktować to jako ciekawostkę. No, no owszem, byłoby fajnie pokazać, jak takie coś działa, bo to jest takie, <laughs> powiedzmy, na pograniczu magii, patrząc od strony współczesnego elektronika. No jakim cudem bez żadnych kondensatorów, rezystorów on puszcza po pewnym czasie albo przyciąga po pewnym czasie. Teraz to trzeba mikrokontrolery od razu, żeby to działało. No a kiedyś robiono tak, jak robiono. I to działało. Dowodem są centrale telefoniczne. Widziałem to w Strogerze trzydzieści dwa A B, ale kojarzy mi się, że w krzyżowych też były takie przekaźniki w rejestrach, które zapamiętywały wybierany numer. Był tak zwany przekaźnik seryjny, on właśnie puszczał po pewnym czasie. No to tyle już o historii. Natomiast co, no te proste mrygadełko, jak widać, można zbudować sobie samemu. A jak dobrać elementy? No, żeby nie liczyć, to to, co mogę zasugerować, to Rezystancja tego rezystora powinna być porównywalna z rezystancją cewki tego przekaźnika. Jak będzie dużo za duża, to on nigdy nie przyciągnie, po prostu nie da się naładować tego kondensatora. Jak będzie mała, to te czasy ładowania będą krótkie, czyli on będzie nam migał z tą wysoką częstotliwością, <laughs> wysoką, no dla przekaźnika wysoką, czyli kilkanaście herców. A kondensator, no, no tu, żeby nie liczyć, no to ja bym próbował tak raczej od tysiąca mikro, a wtedy zobaczyć, jak to funkcjonuje i sobie go zwiększać, zmniejszać. To tylko taka, powiedzmy, porada, bo wiadomo, nikt nie lubi siedzieć, liczyć. Nie każdy ma znowu jakiś tam sprzęt, żeby zobaczyć na oscyloskopie, ile trwa ładowanie, rozładowanie. To są tylko takie sugestie, które początkującym pomogą zbudować coś w prosty sposób, coś taniego, no, taniego, no przekaźniki teraz do tanich elementów nie należą, ale generalnie jest to układ łatwy do zrozumienia, jak działa, więc na pewno młodemu człowiekowi przyniesie wiele radości, że po prostu miga. To byłoby na tyle. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Oczywiście, jeżeli Wam się film podoba, to lajki, subskrypcje, no i stawianie kawy. Więcej może pokażę Wam takich banalnych układów prostych do zrobienia, a dających jakiś tam lepszy lub gorszy efekt. Na razie to wszystko w tym temacie. Dziękuję za oglądanie.